Siemanko, z tej strony OlafeQ, a dzisiaj nagrywamy y, y, koniec z y, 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 przygody z Brawl Stars. I to część druga dzisiaj. Właśnie widzicie, mamy Bra Brawl Stars. Widzicie? Teraz instaluj. Tak. Teraz czekam, może tak. O, widzicie? Możecie zobaczyć, że Brawl Stars jest instalowany. Brawl Stars. O, widzicie? Zainstaluj. Ale nie będę oczywiście tego robił. Ale z okazji pięćdziesięciu, piętnastu subów zainstaluję to. Tutaj są takie podróbki. Dobra. To by było, to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze wchodźcie na mojego Instagrama. Pokażę wam. To jest mój Instagram. To są te zdjęcia. To jest Nintendo Switch. Więc, więc to było na tyle w tym odcinku. Więc nara.